Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos na szlaku.
Nareszcie, nareszcie wyruszamy gdzieś poza te ściany, które widzicie dookoła.
Tak, idziemy do pokoju obok. Nie.
Pewnie też, ale przede wszystkim wybieramy się na wycieczkę po odmrożonych pubach. Zaczniemy od Pruszkowa, a później przeniesiemy się do Warszawy.
Więc chodźcie z nami zobaczyć, co słychać w gastronomii.
Dzień dobry i zapraszam wszystkich! Przez ostatnie siedem miesięcy żyliśmy troszkę w takim zawieszeniu. Browar jako tako nie funkcjonował, ja bardzo mało warzyłem e, piwa w tym browarze. W, w zasadzie sprzedawaliśmy tylko na zewnątrz, to dość śladowe ilości, no bo wiadomo, e, nasze piwo należy pić na miejscu, po prostu ze szklanki, a nie z plastikowych butelek, do jakich byliśmy zmuszeni e, nalewać. Więc tak, no bardzo fajnie, że w końcu udało nam się to otworzyć. Świetna okazja na otwarcie w ogóle, bo otwieramy czternastego maja o północy. No i tak się złożyło, że czternastego maja obchodzę swoje urodziny, więc no świetna impreza, ja już też troszkę świętuję. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, rząd mnie troszkę docenił w mojej urodziny. Jeżeli chodzi o naszą załogę, udało nam się wszystkich ludzi utrzymać. Nie zmieni nam się za mocno skład, wręcz będziemy go poszerzać dodatkowo, no bo wiadomo, doszedł nam ruch, ale udało nam się zarówno na restauracji, jak i w naszym pubie e, utrzymać wszystkich ludzi zatrudnionych, wrócili do nas z powrotem. E, więc tak, no było się bez żadnych tam jakichś przykrych rzeczy, redukcji i tak dalej.
Jak przeżyłem ten ciężki okres? No słuchajcie, no cóż, no ta pandemia, ta druga, ten drugi lockdown był zupełnie inny od pierwszego, bo przede wszystkim był trzy razy dłuższy. E, tak naprawdę każdy do niego podszedł bardziej po macoszemu, mam wrażenie, zaczynając od góry, bo inne traktowanie było za pierwszym razem. Wszyscy jakby taki ten ruch społeczny i ten takie zamykanie się było jakby solidarne. Przy drugim lockdownie mam wrażenie, że wybrane, wybrane branże tak naprawdę go tylko przeżywały, w tym nasza, nasza turystyka, nie wiem, hotelarstwo. Dla większości osób wydaje mi się, że wszystko toczyło się w miarę normalnie. Były oczywiście jakieś obostrzenia, ale mam wrażenie, mówię, że właśnie ta, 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 ta nasza branża, ta turystyka, one, one oberwały najbardziej. I nie ukrywam, że pomoc była zupełnie nieadekwatna do czasu, kiedy ten lockdown trwał, bo za pierwszym razem na wiosnę to były raptem dwa miesiące, teraz mamy siedem miesięcy bez chyba dwóch tygodni. Z tego co pamiętam, bo przecież zamknęliśmy się dwudziestego czwartego Października. Przetrwaliśmy, bo, <laughs> bo musieliśmy przetrwać, nie mieliśmy innego wyjścia. Było trudno. Pomogli też nam w tym wszystkim pracownicy, bo po pierwsze zgodzili się na niższe stawki, po drugie pracowali zamiast etatu, pracowali, nie wiem, dwie trzecie etatu, co też powodowało, że zarobki im bardzo spadły. Nam obroty drastycznie, bo to były spadki rzędu siedemdziesiąt procent w stosunku do jakby normalnej sytuacji. E, więc no, było ciężko. Było ciężko, no liczymy, że teraz no, wszystko jakoś wróci do normy, mimo że to jest takie otwarcie połowiczne tak naprawdę, bo, no, bo tylko otwieramy ogródek i, i jesteśmy totalnie uzależnieni od pogody. Dzisiaj jest w miarę pięknie, jutro mają by, być opady deszczu, więc nie wiadomo tak naprawdę, jak się szykować. No ale no, lepsze to niż nic. Po prostu. Liczymy, że no, jakoś pozytywnie to wszystko się zadzieje i ta aura też nam będzie sprzyjała, mimo że ta wiosna długo, długo się przeciągała i tak naprawdę zrobiło się z wiosny, można powiedzieć, zaraz lato się zrobi i miejmy nadzieję, że to się utrzyma. Powiem szczerze, że ja się obawiałem przy pierwszym lockdownie, jak to będzie po. Czy, czy ludzie nie będą się bali właśnie od razu e, korzystać jakby i też e, zbliżać się jakby bardziej do siebie. Mam wrażenie, że po tym drugim lockdownie i przy tym drugim lockdownie nie było już takiej separacji totalnej i, i wszyscy bardziej na lajcie tego podeszli, mimo że jakby przeszliśmy ten, ten COVID dużo inaczej w stosunku do tego pierwszego i rzeczywiście tych zachorowań było dużo i wiele osób cierpiało. Myślę, że ludzie są na tyle już jakby wyczekują tego momentu, kiedy to wszystko wróci do normy, że no, zaatakują nas totalnie. Dzisiaj mamy bardzo dużo rezerwacji, wręcz przestaliśmy przyjmować. Wystawiliśmy wszystko, co mamy tak naprawdę na, na ogród, no i, i czekamy, zbroimy się po prostu na wieczór, no bo no liczę, że pogoda do, dopisze i będzie, i będzie się działo.
Przez siedem miesięcy robiliśmy tylko i wyłącznie wynosy. I tak sobie musieliśmy poradzić. No innego wyjścia nie było. No nie jest to nasze główne źródło zarobku, bo zawsze było tak, że bazowaliśmy głównie na gościu, który jest tutaj w środku w lokalu, a nie na wynosach, więc to było jakieś dwadzieścia procent naszych obrotów, takich normalnych.
Niestety, na, na, na piwo jakiś tam popyt na szczęście był, no bo jednak jest to, powiedzmy, że pięćdziesiąt procent naszych znaków rozpoznawczych, tak? To będzie piwo plus nepalska kuchnia, ale no spytałaś, jak tam te ostatnie siedem miesięcy, to ile ty prac miałaś przez te siedem miesięcy tak na boku na przykład, bo cztery.
Cztery.
Ja, ja nie byłem tutaj bardzo potrzebny. I Kasia dała mi w pewnym sensie takie le-, lekkie zwolnienie, wpadałem tutaj uzupełniać zapasy, a tak jedną tylko tak naprawdę <laughs> pracę na boku, ale już od roku na uczelni uczę, więc każdy się musiał czymś zająć.
To jest wielki problem teraz gastro ma przed sobą, tak ogólnie.
No tak, tak, gastronomia teraz ma ciężko i faktycznie ludzie nie chcą wracać do pracy. No my przyjęliśmy trochę inną taktykę na zasadzie jednak utrzymania całej załogi. I oczywiście wszyscy mieliśmy obniżone wynagrodzenie, ale było to po konsultacjach z całym zespołem i tak naprawdę zostali nam praktycznie wszyscy. Mamy trochę problem z kuchnią, gdyż trzech Nepalczyków nam y, ewakuowało się, w sensie jest w Nepalu i nie mają jak wrócić teraz, bo tam jest pełen lockdown i z tym może być trochę problemów.
Ewakuowało się.
E, ale tak poza tym, tak, śluby były przez ten czas.
Ale ślub był. W Nepalu w sensie.
E, ale tak poza tym to my utrzymaliśmy praktycznie e, całą załogę, zarówno tu, jak i na Marszałkowskiej, bez zmian większych.
Przy czym my całkiem niedawno doszliśmy do wniosku, że już od jakiegoś czasu to jesteśmy taką nowoczesną rodziną tak <laughs> naprawdę.
Tak jest.
Z, zży, zżyci bardzo i jakkolwiek by tego nie czytać.
Tak. No, takich mamy pracowników, no my jesteśmy prawie od początku z Kubą, Paweł, nasz kierowca, jest y, praktycznie od początku, a później to jest, y, no najkrócej pracuje y, Zuzanna i to jest trzy lata już, także... Więc zrobiliśmy wszystko naprawdę, żeby utrzymać tą załogę, bo też ja się spodziewałam tego, że później mogą być problemy, że jeżeli nie utrzyma się tych pracowników, którzy są teraz, to później jak pozwolą nam się otworzyć, a na pewno będzie to praktycznie z dnia na dzień, no i tak w sumie trochę było, to będziemy mieli problem, żeby zebrać załogę i taką załogę, y, która jest no naprawdę pewniakiem, jeżeli chodzi i o pracę, i o, i o podejście, i o wszystko. Także
Także osiem lat temu mniej więcej już to przewidzieliśmy, dlatego zaczęliśmy budować tak podprogowo w ekipie lojalność. To jakoś...
tak jest. Jest zupełnie inaczej niż po tym pierwszym lockdownie, gdzie spodziewaliśmy się boomu, którego nie było.
No.
Tak teraz, tak, odbieramy telefony, y, łącznie już z takimi telefonami, a czy, na, czy to tak przed dzisiejszym otwarciem było, czy otworzymy się już po północy, żeby można było przyjść na ten ogródek. Rezerwacje już mamy na te późniejsze terminy, dwudziesty dziewiąty, dwudziesty ósmy, jak już będzie też, jak już będzie, tak, też środek otwarty, więc tak to jest na pewno dużo większe zainteresowanie niż przy tym poprzednim lockdownie, przy tych dwóch miesiącach zamknięcia.
Codziennie nowe zresztą zapytania są, także super.
Zresztą z tego, co widziałam tak ogólnie po wczorajszym wieczorze na zdjęciach, to chyba ludziom naprawdę brakuje już teraz takiego wyjścia, bo to były tłumy w niektórych miejscach. Także liczymy na to, że
Z, z wybiciem północy manifestowały się po prostu olbrzymie grupy.
Ostatnie pół roku no to mega ciężki jakby okres, no bo przygotowani byliśmy już prawie na, na full, wszystko w zasadzie dopięte prawie na ostatni guzik, no i nagle niestety rządowe restrykcje weszły w życie i, i musieliśmy się wstrzymać, także no to był przykry moment. Dlatego teraz sama radość tak naprawdę. No i wreszcie możemy robić to, o czym myśleliśmy przez ostatnie miesiące, także z mojej strony świetnie, ja się bardzo cieszę. Dużo energii, dużo pozytywnej energii, Ludzi, których mam, też, też mnie napawają optymizmem, jest duże, duże zaangażowanie. Fajnie, nie, generalnie super. Generalnie to świetnie. Też wiem, co się działo wczoraj generalnie, bo były też wyszły, niektóre knajpy otworzyły się po dwudziestej czwartej i to rzeczywiście był duży boom. Dzisiaj tak no jest godzina trzynasta, tak, trzynasta trzydzieści, a, a cały czas coś się u nas dzieje. No raczej mm, w piwnym miejscu, no to spodziewaliśmy się, że będzie wieczorem jakiś większy ruch, no a że rano raczej powiedzmy spokojnie. No tu od początku się dzieje, także widać, że głód jest ogromny. No i staramy się to jakoś zapełnić, tą lukę, która, która powstała przez ostatnie miesiące. Na szczęście miałem część e, ludzi, których miałem wcześniej, no zostali w Pincie. Zostali z Pintą, zostali z nami, jest jakby trzon ekipy, mam, kuchnia, kuchnia w zasadzie w większości została. Kucharze, no na barze będą, będą, będą zmiany, aczkolwiek no to jest gastronomia, tutaj zawsze są zmiany, zawsze, zawsze jest przemiał ludzi, także z tym się liczymy, ale cieszę się, bo mam ludzi, którzy są rzeczywiście entuzjastycznie do tego nastawieni, lubią piwo, lubią ten temat piwa i Pinta też, też jakby współpraca z Pintą ich, ich cieszy i, i napawa optymizmem, także, także pod tym względem fajnie. Oczywiście wiadomo, że no to jest gastronomia, tutaj dużo się dzieje, dużo jest zmian, mm, jak mówić, ludzie, ludzie się zmieniają, także to, to liczymy się z tym od początku, ale fajnie, że mam ludzi, którzy, tych, których mam, to są, są entuzjastycznie nastawieni do tego i no i bardzo fajnie, cieszy mnie to.
Ja liczę od marca, czyli dla mnie to już jest ponad rok, rok i dwa miesiące, bo to jakoś tak ja nie roz, rozgraniczam tego. Z tego względu, że pierwsze to mieliśmy dwa miesiące zamknięte, później było to otwarte, ale to nie wróciło do takiej normy, jak kiedyś było rok temu, więc ten okres dla mnie się cały czas ciągnie. I te siedem miesięcy, no to, to był bardzo trudny okres. W gorąco się nic nie zmieniło, więc y, trzymamy się. Y, a robiliśmy kilka rzeczy, no bo wynosy, y, trochę to był początek, więc te wynosy troszeczkę nam uratowały nasz budżet. No ale od stycznia to już praktycznie zrobiło się nam bardzo ciężko, z tego względu, że tych wynosów było bardzo mało. To była kropla w morzu. Pięć tygodniowo albo e, mieliśmy tak nawet sukces, bo mieliśmy jednego tygodnia jeden wynos, więc to super. <laughs> Także wesoło. Także nawet dzisiaj, wczoraj się zastanawialiśmy, co mamy kupić, ile mamy kupić, e, na ile to będzie potrzebne, więc e, jak coś zabraknie, nie daj Boże, to bardzo przepraszamy, ale nie mieliśmy wyczucia. Było trochę telefonów odnośnie rezerwacji, ale dużo osób sobie z, z tych naszych bywalców zdaje sobie sprawę, że w takich dniu my nie robimy rezerwacji, więc bardziej to uważaliśmy, że na spontan, żeby każdy jakoś mógł sobie miejsce znaleźć. Czyli przychodzimy na zasadę czeską. Wolne miejsce jest wolnym miejscem, jak ktoś je, no to się mu ustępuje.
Zacznijmy od tego, jak przeżyliście te siedem miesięcy.
Te dwa tygodnie chciałaś powiedzieć. Ledwo, ledwo. Przy pomocy naszej grupy stałych klientów, przy pomocy wspólnoty, oczywiście przy pomocy państwa też, natomiast cały czas walczymy jeszcze do, ze względów formalnych o jakieś tam wsparcie. Może się uda, takim rzutem na taśmę. U nas to tak naprawdę odejście, no to to były dwie osoby i to tylko z kuchni chłopaki, no bo jeden wrócił do Kanady, jeden wrócił do Indii, ale to tak nie do końca miało ten wspól-, nic wspólnego z lockdownem, także ekipę mamy tą, co mieliśmy. To jest zupełnie in-, inaczej niż w zeszłym roku. Czuję się taką energię, czuję się coś takiego, że, no, że ludzi brakowało. No, były to najdłuższe dwa tygodnie w historii nowoczesnej Europy i, i myślę, że wszyscy już mają dość tych wszystkich ograniczeń, braku swobody wyjścia, porozmawiania przy piwie, pośmiania się, jakiegoś tam gwaru. No tego brakuje, tak? Brakowało bardzo.
Nasze ludzkie fany nam pozwoliły y, otworzyć się. Dobrze, że przynajmniej teraz poinformowali dwa tygodnie wcześniej, żeby móc zrobić czy zapasy, czy w jakikolwiek sposób się przygotować. Y, a nie tak jak było na jesieni, kiedy dali nam dwa dni na opróżnienie y, wszystkiego, co mieliśmy w lodówkach, w, w chłodni czy, czy w zamrażalnikach. No wiadomo, że tego się nie dało zrobić, więc dosyć dużo towaru e, poszło po prostu albo, albo w zlew, albo do kosza. Aż po prostu nóż się otwierał, kiedy trzeba było to wszystko e, wywalać. Kilka osób e, zmieniło swoje plany, e, czy też swoją ścieżkę kariery zawodowej, e, ale to widzę, że nie tylko u mnie, tak jak rozmawiam z innymi kolegami z innych knajp, to widzę, że sytuacja jest bardzo podobna. Wszędzie to wygląda tak samo, że część personelu udało się wyczekać, czekali po prostu na, na otwarcie, często się dopytywali, czy możemy, kiedy będziemy mogli już funkcjonować, czy ewentualnie będziemy funkcjonować w czarnym rynku. Natomiast no, my tego nie, nie robiliśmy, nie, nie otwieraliśmy się na lewo, czekaliśmy właśnie na ten dzień dzisiejszy.
No, mam wrażenie, że aktualnie jest spory entuzjazm, ale to jest dopiero pierwszy dzień. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jak będzie w tygodniu przede wszystkim, bo teraz jest weekend, ludzie mają wolne, więc mogę sobie wyjść. Zobaczymy, jak będzie w dłuższej perspektywie czasu.
Jak widać, ogródek jest prawie pełny, nawet dostawialiśmy kilka dodatkowych stolików ponad tą przestrzeń, którą obecnie <laughs> dysponujemy. No ale przepisy były na tyle Dla mnie są na tyle bzdurne, że nie wiadomo było dokładnie, co mamy zrobić na zewnątrz. Jak bardzo ustawić te stoliki, z uwagi na, na tę zajętość co drugiego stolika, odległość pomiędzy nimi półtora metra. My zrobiliśmy tak, że ten dystans pomiędzy stolikami jest dwumetrowy, no przez co też goście mogą czuć się swobodnie.
My jesteśmy o tyle w dobrej sytuacji, że jednak mamy browar i to nie jest nasze jedyne miejsce um, zarobku, utrzymania, więc tak naprawdę poświęciliśmy całe siły um, w kierunku browaru i tego, co tam się dzieje. E, natomiast jeżeli chodzi o tutaj Maryensztadt, sprzedawaliśmy piwo na wynos, e, kuchnia była zamknięta. No i też tak w godzinach dziewiąta siedemnasta, czyli wtedy, kiedy funkcjonuje biuro, kiedy ja tu jestem, więc no było dość smutno, pusto, no i dzisiaj optymistycznie trochę. Jeżeli chodzi o staw kuchenny, mamy ten, który mieliśmy, czyli go zachowaliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o salę, jest Kamil z nami, który współpracował przed. No i musimy rekrutować niestety, a z tym jest ciężej niż było nawet po pierwszym lockdownie. Pierwszych gości mieliśmy tak naprawdę dziesiąta pięć chętnych na, na, na spożycie piwa, więc bardzo, bardzo optymistycznie. Gwarno, optymistycznie, wszyscy są radośni, cieszą się, więc, więc my również.
No, to sobie pochodziliśmy, wcale nie widać, że to jest nagrywane <laughs> wcześniej. Kot się nawet nie ruszył od czasu wstępu. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, że dowiedzieliście się może czegoś ciekawego na temat działania pubów.
No i wpadajcie do pubów na lane świeże piwa.
Oczywiście w granicach rozsądku.
Tak. Alkohol odpowiedzialnie i w ogóle.
Bardziej mi chodziło o dystans, o to, żeby się nie całować z każdym.
Te też. Nie, nie z każdym.
Nie z każdym.
Absolutnie nie z każdym.
I widzimy się.
Za czas jakiś.
Nie damy jej odłożyć tej kamery.
Nigdy.
Nie słyszeliście pytań, które zadawała Kamila Masoneria.
Nie pytaj.
Chmielarnia sobie nie dolewa, gościom przelewa.
W końcu... W końcu. W końcu nie wiem, co chcę powiedzieć.
Światło?
Jest idealne.
Make-up?